Szanowni Państwo, rewolucja kulturowa w naszym kraju przybrała na sile. Możemy już zaobserwować totalne oderwanie od rzeczywistości. Negowane jest prawo naturalne, logika i trzeźwe myślenie. Trwa brutalna walka z wartościami, z tradycją, z tym, co dla Polaków święte. Każda forma sprzeciwu nazywana jest agresją, mową nienawiści, nietolerancją. Tymczasem to właśnie rewolucjoniści stosują agresję i są skrajnie nietolerancyjni dla wszystkich tych, którzy mają inne poglądy. Polityczna poprawność próbuje nałożyć nam kaganiec, wprowadzić cenzurę. Na naszych oczach rodzi się nowy totalitaryzm. Wobec tego zachęcam do czytania mojej książki Marksizm kulturowy 50 lat walki z cywilizacją Zachodu. W książce opisuję właśnie te zagadnienia, te problemy, z którymi dzisiaj się borykamy. Opisuję źródła rewolucji kulturowej, jej marksistowskie źródła. Czytelnicy będą mogli poznać historię, cele i strategię marksistów, którzy swoją ideologię próbują narzucać za pomocą oddziaływania kulturowego za pośrednictwem nowego proletariatu. Robotnicy już nie pełnią funkcję proletariatu. Tym nowym proletariatem są wszelkiego rodzaju mniejszości, które też są instrumentalnie wykorzystywane w celu wywołania rewolucji. To, co zniszczyło Zachód, począwszy od lat 60., teraz z wielkim impetem uderza w Polskę. Nie możemy popełniać tych samych błędów. Musimy obronić nasz świat przed tą totalną destrukcją. Wobec tego zachęcam do czytania książki Marksizm kulturowy 50 lat walki z cywilizacją Zachodu, wydawnictwo Prohibita. Dziękuję.